Wyobraźcie sobie M M O, które tworzone jest na najnowszym silniku Unreal Engine. Do tego oferuje tak dalekie renderowanie struktur zbudowanych przez graczy, że stojąc nawet w najdalszym fragmencie doliny jesteście w stanie zobaczyć wszystko co, to, co zbudowali gracze. Każdy jeden budynek, dokończony czy nie, zbudowany przez graczy, jest widoczny nawet z najdalszego zakątka mapy, która jest przeogromna i dzieli się na cztery główne regiony. Każdy region dzieli się na podregiony. Jednocześnie masz miejsca, gdzie panuje pokój i nie ma żadnych walk, nie ma rajdowania baz, ale są też miejsca bardziej niebezpieczne, skalane jakąś plagą, jakimiś splugawionymi dzikami, wilkami i tak dalej, a nawet regiony, gdzie pełnoprawne P V P się odbywa i można stracić cały swój dobytek, który ma się przy sobie. Ale nie o tym chciałem dzisiaj pogadać, bo dzisiaj przede wszystkim ten odcinek, który oglądacie, jest podsumowaniem challenge'u, do którego zostałem zaproszony. Challenge'u, który miał pokazać możliwości nadchodzącej do wczesnego dostępu gry Pax Dei, o której już parę materiałów na kanale się pojawiło. I już rozmawialiśmy o Pax Dei, dzisiaj trochę więcej sobie porozmawiamy o tym, czym ta gra jest, czym ona nie jest i co ma do zaoferowania. Ale przede wszystkim czas dzisiejszego odcinka chciałem poświęcić, żeby pokazać, co grupa dziewiętnastu osób, subskrybentów, którzy otrzymali ode mnie kluczyki, które ja dostałem jako twórca, e, jedyny, no prawie jedyny, z Polski zaproszony do tego wydarzenia spośród innych streamerów z całego świata, wliczając to Sakriela, Asmongolda, e, Dani T V, e, czy chociażby Korna Carnegie, co dziewiętnaście osób jest w stanie zbudować od zera, gdzie na wzgórzu, które przed wami się rozpościera, jeszcze cztery dni temu nie było nic. Więc zapraszam bardzo serdecznie do zobaczenia, jak wygląda forteca zakonu Ludos.
Hej, szukasz gier? Najlepiej w atrakcyjnych cenach? Wbijaj na G dwa A, gdzie okazja goni okazję. Kupując od zaufanych sprzedawców, znajdziesz, czego tylko dusza zapragnie pośród tysięcy tytułów. Specjalny link z promocjami znajduje się poniżej w opisie tego filmu. A jeśli content na kanale to za mało, wbij na mój Instagram, gdzie zamieszczam zdjęcia z mojego życia, a na stories wchodzę w interakcję ze społecznością, więc zostaw po sobie followa. No i tym długim, Ale jakże pięknym wstępem witam serdecznie YouTube, siemaneczko. Pax Dei. Tak wygląda sytuacja, że przez cztery dni zostałem ja zaproszony, a następnie zaprosiłem osoby w gronie subskrybenckim do wspólnej gry i głównym motywem przewodnim tego challenge'u, który został streamerom podany, było zbudowanie jak najładniejszej bazy. Nie wiemy jeszcze, czy zbudowaliśmy jak najładniejszą bazę, o tym się dowiemy dopiero jedenastego czerwca, prawdopodobnie dzisiaj, jak oglądacie ten odcinek na YouTubie, więc wpadajcie jak najbardziej na y, Kika, Twitcha, na jakąkolwiek platformę, na której streamuję co wieczór, bo tam zapewne dowiemy się, czy jakieś nagrody zgarniemy właśnie za ten challenge. Ale teraz trochę więcej o Pax Dei musimy sobie pogadać. Mianowicie jestem <laughs> onieśmielony tym, nie tylko co dokonało dziewiętnastu subskrybentów, którzy dzień i noc orali w gierce, zbierali surowce od pierwszego fundamentu do ostatniej cegły, ostatniej belki, ostatniego kwiatka. Tutaj wszystko dopięli, żeby to wyglądało tak, jak to wygląda i żeby, żebyśmy rzeczywiście mogli nawiązać kompetytywną rywalizację z takimi streamerami jak Asmongold, z takimi streamerami jak Sakriel, ludźmi, którzy mają blisko miliona followersów na zagranicznym YouTubie. I szczerze, dla mnie najważniejsze jest to, że ja jestem zadowolony z tego, co zostało wybudowane. Niezależnie jak bardzo subiektywnie zostanie ocenione e, to wszystko i kto wygra tą nagrodę, kto nie wygra tam jakieś kopie gry do rozdania, e, to myślę, że dla samego tego odcinka, który w tej chwili oglądacie, który to pokazuje, to dla samych potomnych będzie to bardzo piękne, bo czym jest Pax Dei? Pax Dei jest sandbox M M O, który osiemnastego czerwca wchodzi do wczesnego dostępu. Nie będę za dużo rozmawiał na ten temat, czy jest to za wcześnie, czy jest to za późno, ale gra jest mocno niedogotowana. Gra cierpi na bardzo dobrą podstawę, ciekawy zamysł, który opiera się tak naprawdę tylko i wyłącznie na, na nadziei i żeby uciąć te wszystkie konwersacje dobrodzieju, czy polecasz, czy warto kupić, czy dobrze się angażować. Jeśli się wahasz, to nie, bo Pax Dei przede wszystkim bazuje na piękności silnika Unreal Engine pięć trzy, pięć cztery, coś w tym stylu, ale zmienia faktu, że poza świetnym, naprawdę świetnym systemem budowania, który jest istną ewolucją systemu budowania, który widzieliśmy w Conan Exiles, który widzieliśmy w Raście, który widzieliśmy po trochu w Valheim, chociaż Valheim ma trochę inny system budowania, ale jest to jeden z najlepszych systemów budowania, który ja widziałem i to wychodzi od osoby, która zjadła swoje zęby na survivalach i <laughs> został on zaimplementowany do gry M M O, co jest pojebane. Inaczej tego nie jestem w stanie opisać, że wszystkie te małe budowle, które widzicie w oddali, nawet w tej chwili mogę wypuścić drona i przelecieć się na przykład do tej najbardziej wybijającej się budowli, która i tak wygląda dosyć marnie w porównaniu do tego, co zbudowaliśmy wspólnie.
No ja to akurat byłem bardziej takim typowym polskim kierownikiem, który powiedział, że to macie zrobić i to zostało wykonane. I to zostało wybudowane przez graczy, wliczając w to ten most. To wszystko jest zbudowane przez graczy, ale w czym tkwi problem? Że możliwości budowania, możliwości graficzne, możliwości eksplorowania w tej grze po ponad stu godzinach przegranych, bo grałem w pierwszej alfie, w drugiej alfie, teraz w tym preview weeku, zwał jak zwał, to czuć, jakby to było demo technologiczne, a nie pełnoprawna gra, ponieważ brakuje tutaj mechanik i narzędzi dla graczy, żeby nawet bawić się w sandbox. Bo czym jest sandbox? Najlepszym odpowiednikiem gry sandbox M M O, która utrzymała się na rynku, jest EVE Online, które no jest zupełnie w innym klimacie, no bo mamy do czynienia ze statkami kosmicznymi i pewnie jest to w, w, łatwiejsze do wyegzekwowania, ale nadal działa. EVE Online już chyba od dwa tysiące, nie wiem, trzeciego roku, czwartego, nie wiem, długo bardzo EVE Online funkcjonuje i wiadomo, że na początku też była totalnym kupskim i zostało to doprowadzone do jakiegoś sensownego stanu i liczę na to, że Pax Dei też tym będzie, bo jest tutaj piękna, aczkolwiek mocno bezużyteczna w takim brutalnym game loopie i kompetytywności i em, dostarczaniu odpowiednich skoków dopaminy. Bezużyteczna jest po prostu ta podstawa. Aczkolwiek może, może do czegoś pięknego doprowadzić, wierzę w to przynajmniej, ale tutaj jeszcze raz apel do osób, które się zastanawiają, kupując Pax Dei we wczesnym dostępie, po tych cenach, które są, czy to czterdzieści, czy to sześćdziesiąt, czy to sto euro, wy kupujecie nic innego jak wsparcie dla twórców i nadzieję. I musicie sobie z tego zdawać sprawę, że w dzisiejszych czasach gamingu jest to bardzo, bardzo krucha linia pomiędzy tym, czy będzie dobrze, czy cię wydymają. Przejdziemy się tutaj do kościółka, tak żebyście zobaczyli też, jak to wygląda w środku, chociaż na wstępniaku tutaj to pokazywałem. Piękny kościół, Ludos. Ślicznie to wygląda. Zaraz przejdziemy się do skwerku, na którym łby są ścinane. Lumen w Unreal Engine to jest coś popierdzielonego. Coś absolutnie popierdzielonego. Zobaczcie, jak tutaj to z latarnią wygląda. W grze M M O, która ma hostować dziesięć tysięcy graczy na serwerach. A wspomnę do tego, że to, co widzicie, to jest mapa całej gry i to jest tylko jedna czwarta. Wiadomo, że jest to rozwiązane w ten sposób, że ten region okrążony tutaj czerwoną linią to jest jeden serwer. Przechodząc przez tą linię masz ładowanie i wchodzisz do kolejnego regionu i do kolejnego i do kolejnego, więc jest to jeden serwer jest zlepkiem tak naprawdę serwerów, ale i tak chodzi to bardzo dobrze. I tak oni byli w stanie jakoś to rozwiązać, że ty będąc na rzekomo innym serwerze widzisz budowlę ludzi z serwera, przez który przechodziłeś albo na którym już nie jesteś. Nie mam pojęcia, jak to jest od strony technicznej rozwiązane, ale to rokuje dobrze na przyszłość. Więc w czym jest problem? Problem Pax Dei'a jest taki, że w Pax Deyu, mimo że jest to sandbox, gdzie rzekomo gracze mają sami tworzyć swoje historie, sami roleplayować, tak? To jest piękne słowo w Polsce, G T R P, napad, kasetki tego typu, pastor, ale ludzie sami mają roleplayować content, konflikty, Sojusze, zależności, zdrady i tak dalej, i tak dalej, jak to się odbywa właśnie w EVE Online. Ale problemem jest, że ludzie nie mają wystarczająco narzędzi, skryptów, można by powiedzieć, jak to w roleplayu wygląda, żeby to robić na dłuższy okres czasu. O, chyba mamy tutaj do czynienia z egzekucją. Jakiś gagatek zaraz straci łeb i bardzo dobrze. <laughs> Pięknie. Obciąć mu łeb i zrzucić ze skały. Szybko, szybko! Tak, obciąć mu łeb! <laughs> Gdzie będzie można zobaczyć inne budowle konkursu. Tak jak mówiłem, w momencie, kiedy ludzie będą to oglądać na YouTubie, czyli jedenastego czerwca, to również wieczorkiem będziemy na streamie oglądać stream deweloperów, gdzie będzie pogadanka z deweloperami, będzie jakieś ogłoszenie, a także będzie przedstawienie trzech najlepszych, najładniejszych w subiektywnym tego słowa znaczeniu budowli, które zostały wybrane i później miejsca jeden, dwa, trzy będą prezentowane, więc zapraszam na strumyk, na Kicku na przykład. Zostawcie tam followka, bo walczymy o to, żeby sześć tysięcy followów wywalczyć na Kicku. Idąc dalej. Problem braku narzędzi, braku możliwości. W tej chwili w Pax Dei masz świetny system budowania, a budowanie w Pax Dei wygląda tak, że masz regiony na mapie, które są bezpiecznymi regionami, gdzie nie ma P V P, nie ma rajdowania baz, po prostu budujesz, bo budujesz. I nic tak naprawdę poza walorami estetycznymi nie masz z tego, że budujesz. Twoja baza, niezależnie jak ładna nie jest, no to nie daje ci żadnych buffów. Jedyne co ci daje oczywiście, no to budujesz jakieś e, miejsca do przetwarzania surowców, jest progresja surowców, gdzie nie wiem, zbierasz najpierw nieczyste żelazo, później czyste żelazo, później przetapiasz to w stal, później tam w jakieś adamantium, mithril i tak dalej, i tak dalej, co pozwala ci osiągać coraz to lepsze narzędzia, które sprawiają, że jesteś silniejszy w walce z innymi graczami, albo że szybciej zabijasz, albo że możesz się wybrać do dungeonów, bo są też dungeony, które w poprzedniej alfie ogrywaliśmy. Tutaj takie miejsca na przykład to są dungeony, tylko że w tych dungeonach ani nie ma różnorodności potworów, są to piękne lokacje. Mapa w Pax Dei jest przepiękna, spójrzcie tylko na to. Mapa w Pax Dei jest przepiękna, Unreal Engine robi robotę, całe mnóstwo miejsc, gdzie gracze mogą się osiedlać, budować w zależności wioski, polityka i tak dalej, ale potworów nie ma za dużo, bossów w dungeonach nie znaleźliśmy, przedmiotów też tak dużo nie ma, możliwości zarządzania klanem zapomnij. Jedyną możliwość zarządzania klanem, jaką ja mam, to mogę komuś dać możliwość akceptowania ludzi do klanu i tyle. Nawet głupie quality of life, które by pozwoliło, przebiegnę się teraz do naszego magazynu, o ile się nie zgubię w tej chałupie, yy, tędy. Nawet głupie podpisywanie skrzynek, albo żeby to było bardziej klimatyczne, piękne lagi, jak widać, żeby to było bardziej klimatyczne, jakieś tabliczki, żeby było można obczaić, co jest w skrzynkach. To jest najgorsze, że nawet nie możesz tego zrobić. W grze, w której musisz przez ogromną ilość surowców przemielić, żeby osiągnąć jakiś wyższy tier, żeby wykuć jakąś płytową zbroję, żeby zrobić jakieś lepsze narzędzie, żeby jakieś, nie wiem, suknie do roleplayowania jakiegoś ślubu, albo nie wiem, co tam wam się podoba, bo możecie tak naprawdę w Pax Dei robić co tylko chcecie, tylko co dalej? Jak długo możesz kręcić bekę i sobie odgrywać coś, jeśli nie masz możliwości odpowiedniego progresu, odpowiedniego zdobycia czegoś, co ma wartość? I nie wiem, jak twórcy to rozwiążą. Nigdy nie grałem w EVE Online, chociaż mam dobre pojęcie, jak EVE Online to rozwiązuje. I nie wiem, jak oni to mogą zrobić w grze średniowiecznej z lekką dozą magii, która, która też jest nastawiona bardziej na akcję. Nasze kuźnie tutaj się znajdują. Piękna sprawa. Tutaj metal jest przetapiany. Z jakiegoś powodu też nie mogę wejść w interakcję z nimi. Pewnie coś mi się zbugowało. Tak, yy, jeśli ktoś się zastanawia, wersja osiemnastego czerwca, która wchodzi na Steamie do wczesnego dostępu, jest to pre-alpha. Gra ma całe mnóstwo błędów. System walki jest drewnianie, ubogi, śmieszny, wręcz żeby nie powiedzieć żałosny, gdzie no świnie są turboodporne i jedynym sposobem, żeby je zabić, nawet jak jesteś lepiej ubrany, to najlepiej wskoczyć na jakąś skałkę i je scheese'ować niczym moby w Dark and Darker. A podobno przerabiali system walki, ale nie jest on nawet zbliżony. Chyba oni aspirują do czegoś takiego, żeby system walki był tak jak w New Worldzie. Taki action R P G, rotacja trzech skilli, ale no wygląda to tragicznie. No wyjmę teraz broń i nawet na zasadzie po prostu tego, jak są ciosy walone, no jeden specjalny skill, uderzenie tarczą, które też jest totalnie źle zbalansowane. Są też czary. Zdobywasz też, podróżując po świecie, zabijając imienne potwory, które najczęściej mają obstawę, zdobywasz receptury, które dobrzy crafterzy są w stanie obrócić w, magi- w przedmioty, stworzyć przedmioty, które mają magiczne jakieś właściwości, jak chociażby ten czepek, który ja mam. Mogę się bez problemu uleczyć, żeby pokazać, że nie kłamię, to yy, czekaj, zjem sobie to, żeby zwiększyć sobie H P. Mam niby sto jeden H P i rzucam na siebie czar leczenia, albo na kogoś innego też mogę rzucić czar leczenia i trochę się leczę. Mam też możliwość na przykład rzucenia czaru Mesmerize'a, który ogłusza, usypia moby albo innych graczy na strefie P V P, bo strefa na chwilę obecną w grze, na chwilę obecną w grze za pomocą tych portali, które tutaj się znajdują, możecie podróżować do innych shardów, innych krain i jest jedna kraina, gdzie jest full loot P V P i przechodzi się właśnie przez ten Gwydion Stone. Tam y, można w P V P powalczyć, ale nie ma tak naprawdę jakiegoś sensu tego robić, bo jedyne co znajdziecie w strefie P V P to surowce, które w większej ilości jesteście w stanie znaleźć niż w strefach nie P V P. Po prostu szybciej jesteście w stanie sprogresować, ale nie jest to wystarczający jakaś nagroda, wystarczający wyznacznik, żeby zmusić graczy do jakiegoś intensywniejszego walczenia, szczególnie jak system walki jest po prostu ubogi. Ha, się nagadałem, a najważniejsze jest to, że coś niesamowitego zostało stworzone, bo wygląda to, jakby deweloperzy to do gry wsadzili. Zamek jest przepiękny i wyszedł dokładnie tak, jak sobie wymarzyłem, a nawet lepiej. Dynamiczny, wielopoziomowy, taki vibik trochę jak Khorinis. To nie jest zamek, który ma wytrzymać oblężenie podczas wojny, Tylko to jest ufortyfikowane miasto. To jest miejsce tętniące życiem, gdzie ludzie wiary, ludzie przemysłu, ludzie handlu, ludzie wojny, walki, yy, rzemieślnicy i tak dalej mogą sobie ze spokojem żyć, handlować, przebywać, patrzeć na innych z góry. Zobaczmy, jak tutaj inni sobie poradzili, żeby na przykład pokazać wam przekrój. I tutaj właśnie, a propos, widzowie, jest w tej chwili ponad tysiąc osób na strumyku, siedemset czterdzieści na Kiku, trzysta trzydzieści pięć na Twitchu i dzielne dwadzieścia na Trovo. Może jakieś oklaski dla dziewiętnastu subskrybentów, którzy wbili tutaj i zrobili taką robotę, zarywając kurwa nocki, napierdalając dwadzieścia cztery na siedem. Nie wiem jak wy, ale ja jestem k***sko dumny. A tak tutaj nasi sąsiedzi, he, śmiesznie ze sąsiedzi, bo w grze sąsiedzi, ale też sąsiedzi nas, nasi polscy, bo to niemiecka streamerka tutaj się osiedliła ze swoją ekipą i oni zrobili taki bardziej miastowy klimacik, wiejski klimacik, sielski klimacik, budyneczki, tutaj jakiś taki główny skwerek. Jak widać, bardzo spoko to wygląda. Możliwości budowania, no uważam, że mają, system budowania mają jeden z najlepszych, jeśli nie najlepszy na rynku gier y, budowlanych prefabowych. Wiecie, o co chodzi, nie? Rust ma coś takiego, że masz no jakby, masz prefaby pokroju ściana, fundament, y, jakaś tam belka, kolumna i tak dalej. I z tego, co jesteś w stanie osiągnąć, dzięki wolności, który ten system daje, to jest to jedno z najlepszych rzeczy, jakie widziałem w mojej historii grania. Wiadomo, że nie jest to budowanie wokselowe, takie jak w Minecrafcie, czy jak w Enshrouded, bo to trochę inna kategoria, ale w swojej kategorii jedno z najlepszych, jeśli nie najlepsze, jakie widziałem. I jest to jeszcze w M M O, a nie takim typowym survivalu, co jest dla mnie zaskakujące. Typowa niemiecka wieś, bardzo, bardzo urokliwa, bardzo urokliwa, również, że no tutaj mi się nie renderuje, bo jestem trochę daleko na tym dronie, musiałbym tutaj osobiście podbiec, ale to yy, zajęłoby trochę z naszej fortecy. A najpiękniejsze jest to, że niezależnie gdzie polecicie, gdzie byście nie zbierali na tych wzgórzach jakiegoś żelaza, gdzie byście nie walczyli w jakichś lasach z jakimiś dzikami albo innymi zagubionymi duszami, to wszędzie z tej krainy spogląda na was zamek wybudowany przez nas. Coś niesamowitego. Tutaj na przykład mieszka streamer Sakriel, anglojęzyczny, który też nas odwiedził i był wywalony z papci pod wpływem tego, co byliśmy w stanie osiągnąć. Chyba jednym z takich naj, najlepszych momentów to było oglądanie reakcji streamerów na to, jak zobaczyli, co tutaj powstało przez nas. Tutaj ktoś próbował, ale chyba zabrakło trochę czasu. Trochę chyba projekt za duży się okazał w tym wszystkim, ale budują dalej, budują dalej. Zamysł jest, spoko. W oddali widać nasz zamek. Przecież to klimat, jaki to jest klimat, jakiś, nie wiem, Rumunia, Vlad Palownik tam mieszka, jakieś, nie wiem, hrabstwo, klasztor magów ognia albo Khorinis na skale. Coś pięknego. Tutaj też coś jest budowane, chociaż no nie starczyło chyba czasu. Jak widać, takie prowizoryczne na górę wejście, żeby zbudować jakiś zamek, ale... A, tutaj pewnie będą kombinować, żeby na tej skale zbudować jakąś fortyfikację, ale to jeszcze daleka droga ich czeka. No gra wizualnie naprawdę powala. Mechanicznie, poza systemem budowania nie ma za wiele do zaoferowania. Ogromny świat, który jest jeszcze pusty, mnóstwo quality of life, które musi zostać uzupełnione. Więc jeszcze raz mówię, jeśli się wahacie, jeśli będziecie sobie zarzucać, jeśli gra nie zostanie rozwinięta i nadzieja, pamiętajcie, że nadzieja jest matką głupich, nadzieja zostanie wam zabrana, to nie wydawajcie swoich pieniędzy na Pax Dei, bo Pax Dei ma jeszcze ogromną drogę do przejścia, żeby być pełnoprawnym produktem. Potencjał jest, możliwości są, ale co z tego będzie, nie wiem, więc najlepiej obserwujcie mnie, bo będę na pewno to coverował i sam jestem ciekaw, jak ocenię, co powiem o Pax Dei za rok, co powiem za pięć lat, co powiem za dziesięć lat. Bo przy tak ambitnym i szerokim projekcie myślę, że studio Mainframe z Finlandii, y, jeśli dobrze pamiętam, są z Finlandii, będzie potrzebować bardzo, ale to bardzo dużo czasu i prawdopodobnie też siana, i z tym wiąże się kontrowersja, że prawdopodobnie gra, kiedy wyjdzie ze wczesnego dostępu, będzie na systemie subskrypcji, tak jak World of Warcraft, czyli płać co miesiąc, żeby mieć możliwość grania. I nie mam nic przeciwko płacić za grę, jeśli jest ona pełnoprawnym produktem co miesiąc. Ale do tego potrzebuję narzędzi, potrzebuję skryptów, potrzebuję możliwości i potrzebuję czegoś, co mogę sobie postawić za cel. Co po tym, jak zbuduję zamek, co po tym, jak zrobię sobie najlepsze narzędzia, co po tym, jak wygram trzy bitwy, przegram jedną, zrobię wszystkie dungeony, co dalej? Co mogę dalej robić? To mnie zastanawia. Akurat się ściemnia, może poczekamy jeszcze do nocy, żeby zobaczyć, jak zamek wygląda w nocy. Możemy obejrzeć Sakriele, jak chcecie, widzowie. E, bo ja wczoraj oglądałem. Dzisiaj oglądaliśmy już Korna Carnegie, reakcję jego. Chłop myślał, że to Asmongold wybudował ten zamek, nie? Chłop myślał, że Asmongold wybudował ten zamek, więc nie mogłem się powstrzymać. I ustawiłem w... O, nieważne, no błędy błędami, no nie jest dostępny. Ale w ogłoszeniach klanu ustawiłem y, Smoke Rubber Asmongold. <laughs> No epicko to wygląda. No to nie wygląda jak coś, co by zbudowali gracze. I już nie mówię teraz, żeby, żeby chwalić tak wielce, co, co żeśmy osiągnęli, a właściwie osiągnęli widzowie, subskrybenci, którzy, którzy tutaj wbili. Ale możliwości, możliwości są po prostu niesamowite. I jakość wizualna, którą się osiąga. Na tapetę sobie robisz? Proszę bardzo, zrób sobie tapetę. Nie, nie to! <laughs> Mnie możesz sobie na tapetę ustawić. Zobaczcie, ile, ile stylów można tutaj porobić, nie? Pod względem, pod względem takich spokojnych strzałów po prostu. Nawet tutaj gdzieś się ustawiacie, nie? O, i po prostu ten skwerek, te pracujące ognie.
Nie no, nie mogę, nie mogę po prostu się nabawić tą, tą kamerą. Totalnie nie mogę się nabawić tą kamerą. Więzienie też mamy. Właśnie, kurde, o więzieniu zapomniałem. Takie śliczne więzienie mamy z celami, ze wszystkim. Z daleka też się świeci, jak najbardziej. Jak najbardziej. <gasps> Jak pięknie jest ta figura. Kurwa, ten żyrandol tu zawieszony. Nie no, coś pięknego, coś pięknego. Ja się odlecę trochę. To wszystko tutaj, te wszystkie ogniska to są gracze. I w oddali nikła łuna naszego zamku. O, taka sytuacja. Teraz przejdźmy do tego, co ja myślę i co zamierzam, jeśli chodzi o wczesny dostęp osiemnastego czerwca. Tak jak wspominałem, gra jest mocno niedogotowana i wspieranie w tej chwili projektu opiera się tylko i wyłącznie na nadziei. Jakby jest potencjał, ale co z tego, a uważam, że w dzisiejszych czasach gamingu jest bardzo ważne głosowanie portfelem, rozważne głosowanie portfelem, żeby uniknąć tego, aby wspierać nie do końca szczere praktyki. Nie twierdzę, że twórcy Pax Dei są nieszczerzy, nic, nic mi tego nie zasugerowało, ale jednak jeśli ktoś się waha, uważam, że powinien się powstrzymać. Poczekaj rok. Sprawdź, jak, jak szybko, jak duże update'y są dodawane do gry, jak to wygląda. Oglądaj swojego ulubionego streamera i on na pewno ci powie, jak sytuacja wygląda. Ja osiemnastego czerwca na pewno grać będę, chociaż nie w takim wymiarze, jak planowałem. Na początku planowałem naprawdę duże przedsięwzięcie pokroju rozpoczęcia New Worlda, gdzie zebraliśmy paręset osób do wspólnego grania, a tu trzeba pamiętać, że Pax Dei nie jest grą przeznaczoną dla pojedynczego gracza. Tu musisz mieć znajomych, musisz mieć najlepiej grupę znajomych i musisz grać w klanie z powodu ogromnej ilości surowców, którą musisz przetworzyć i ogromnego nakładu pracy, którą jedna osoba po prostu nie ogarnie, żeby być tym, tym, tym i jednocześnie tym. Znaczy, no dobra, jest to wykonywalne, ale będzie to tak nużące, że prawdopodobnie zniszczy to twoją duszę, jeśli się tego podejmiesz. No chyba że jesteś psychopatą, to wtedy może będziesz się dobrze przy tym bawił. Ale tak ostrzegam dla średniego gracza, że no nie jest to, nie jest to wskazane, żeby grać samotnie w Pax Dei'a. Ja osiemnastego czerwca na pewno będę grał, ale podjąłem decyzję, że z racji ubogości i jeszcze niedopracowania Pax Dei, braku jakichkolwiek skryptów, mechanik w tej grze, która by pozwoliła mi widzieć siebie na więcej niż, niż parę dziesiąt godzin w tej grze. Bo nie widzę, żeby ta gra była na parę tysięcy godzin, a takie powinno być M M O. M M O powinno mieć świetny loop endgame'owy, który sprawia, że każdy jeden gracz wraca do tego, żeby więcej zrobić, żeby jeszcze raz coś zrobić, żeby coś lepiej zrobić, żeby osiągnąć to ponownie. Więc osiemnastego czerwca ja zapraszam wszystkie osoby, które są z mojego grona subskrybenckiego do grania w mniejszej grupie. Ja też mam inne premiery, na których będę się skupiał podczas startu Pax Dei, ale postanowiłem, że będę grał, będę miał klan, ale będzie on przede wszystkim dla naszego community, czyli osób wspierających, które są na Discordzie. Jeśli ktoś będzie jakby nie bał się tego, że będzie to mniejsza grupa, przez co będziemy mieli mniejsze ym, zapędy kompetytywności z innymi, ponieważ będziemy mniejszą grupą i pewnie przez to będziemy wolniej progresować, ale po tym wszystkim stwierdziłem, że lepiej zagrać w mniejszej grupie, ale zgranej grupie, niż próbować w nie do końca dopracowanej grze ogarnąć większą grupę, więc e, tak to będę robił, ale w pełni rozumiem, jeśli ktoś na przykład będzie chciał dołączyć do innego klanu ze względu na to, że tam jest więcej osób i jest większy harmider i większe możliwości i tak dalej. E, więc takie są moje przemyślenia. Mm, zapraszam wszystkich subskrybujących na Discorda, zapraszam wszystkich oglądających na YouTube'a. Jeśli oglądasz na YouTubie i spodobało ci się ta piękna budowla, która budzi szacunek, to zostaw komentarz Ludos w sekcji komentarzy na YouTubie. Zobaczymy, kto ogląda do końca. <laughs>